No i witam w kolejnym odcinku. Żech z tym rozrzutnikiem przyjechoł na pole, a przy okazji taki przegląd upraw. Tu jest pszenżyto. Kłosy już idōm w dōł. Na pewno po rzepaku bydzie do młōcynia. Jŏ rzepaku niy mōm, także jŏ czekōm na pszenżyto. Aż znajōmy skōńczy rzepaki i zrobi sie te pszenżyto, a potym już byda czekoł na pszenicę. Dzisiej 13 lipca. Nie wiem, kiedy ten film obejrzycie, ale pewnie w niedługiej przyszłości. Niekerym sie tam zbiyrŏ na dowcipkowanie. Ale taki film to niy ma ino nagrać. To trzeba jeszcze przejrzeć, obrobić, wciepnyć do neta. A człowiekowi sie po całym dniu roboty najzwyczajniej w świecie nie chce. Proste. Także potym wciepuja te filmy wtedy, kiedy je czas. Wtedy siadōm na kōmpa, przerobiōm, mōntuja, tworza. Przeważnie to jak je niedziela. O, i tu jest pszenżyto. Eleganckie. Tu jest kawałek pszenicy. Hektar 30. W zeszłym roku to był jęczmień ozimy. Momentami tam jakieś ości wyskoczyły, ale tym sie nie przejmuja. Tu jest ten owies, co z kerego miało nie być nic. Co ktoś tam twierdził, że tak późno sioty, to z niego gówno bydzie. Piyknie go skróciłech i wyszło elegancko. Jest kolejny kawałek pszenicy, tu jest hektar. <coughs> No i tu dojeżdżōm do miejsca, kaj był jęczmień ozimy. Wiadomo, tyn rozrzutnik na początku, jak go włączysz, to rzygnie hałdōm gnoju i tak to zostanie. A tu jeszcze jest 3 hektary pszenicy. No, prawie 3 hektary. Także możecie se policzyć, wiela mōm pszenicy w tym roku. Tak, bieg wrzucōm.
Mōmynt, chwila, bo chyba niy przestawiłech posuwu. Bo jŏ zawsze na kōniec se przestawiōm posuw na szybki. No i je na szybkim. Trzeba dać. O, no, no, no. A kurde, no. Niy pōdzie to teroz przesunōńć. Trzeba iść po jakigoś pōmocnika. To je moja breszka. Kurde, zawsze tu była. O, je gwōźdź taki ładny, tyż bydzie dobry. Tu no trzeba ta zapadka podważyć. O. I już idzie ustawić tak, jak potrzebuja. Bo jŏ to zawsze dŏwōm na sam dōł, żeby mi prędko ta kōńcōwka wyjechała. A tak kidōm na połowie wysuwu, to styknie. No a teroz wywaliło zarŏz trocha wiyncyj, a tam trudno. Gwōzdek se schowia. A jak byda w dōma, to musza pamiyntać, żeby breszka se wsadzić tu. Ôd czasu, jak tyn rozrzutnik je wyremōntowany, to teroz sie lepij robi. Przed tym to, kurde, przi kożdym rozrzutniku te łańcuchy przeskakiwały i trzeba było zaś to ôdkryncać, przestawiać. Totalnŏ masakra. A teroz no gaz i rura. Ale szybko dochodzōm teroz te pszenice. Je jakeś 9 dni, 8 dni nawet ôd młōcynia jęczmiynia ozimego. To jeszcze wtedy na pōł zielōne było, a teroz już dochodzi. Fakt, że te ziarnka jeszcze sōm miynkie w środku.
Ale to je kwestia tych dwōch tydni teraz nojbliższych i ruszōm żniwa pełnōm parōm. Rzepaki już widać, że dosychajōm. Myślã, że w ciągu tygodnia ludzie bydōm startować do rzepaku. Jęczmiyń ozimy już ludzie kōńczōm pomału. Pszenica mōm w tym roku ôdmiana Ponticus, drugi rok po centrali. W zeszłym roku tu przijechała takŏ firma z mobilnym takim sprzyntym do czyszczynia i zaprawiania. I dołech se to zrobić. W tym roku, myślã, zrobiã to samo. Strach pomyśleć, wiela może tōna materiału sie tego kosztować w mōmyncie, jak tōna pszenicy bydzie gōwno warto, bo ukraińskij najechało. Ale cōż, taki żywot. Piyrszy nas wydoili, każōnc nam płacić za nawozy masne pijōndze, a teraz sie bydōm cieszyć, że kupiōm ôd nas pszenica za przysłowiowy damski H. Ale co zrobić? Trzeba dalij robić swoje, liczyć na to, że sie bydzie dalij mogło ta gospodarka prowadzić i sie niy splajtuje. Gorzij z tymi, co nabrali kredytōw, bo teraz jeszcze banki ich dodatkowo dorzynajōm. No to zawsze gŏdōm, że pōki jeszcze niy mŏsz kredytu, zawsze to jakoś idzie. A jak już mŏsz kredyt, to ci potym i pole mogōm zlicytować i wszystko. Może i mōm stary sprzynt, może i ryncznie dużo napierdzielōm. Warunki sōm jakie sōm, ale przinajmnij niy mōm krechy. To jeszcze je taki sprzynt, co se wiynkszościowo sam ôgarnã w razie awarii. Ach, byście poczuli tyn zapach. Zapach pijyndzy zaoszczędzonych na saletrze.
Gerard zaś tam bydzie coś gŏdoł, że napisoł, że jŏ narzekōm. Gŏdōm jak je! Niych ludzie wiedzōm miastowi. A niy, że ôglōndajōm tam jakichś klaunōw, kerzy twierdzōm, że wszystko je zajebiście. Z hektara pszynicy majōm 15 tōn pszynicy, nigdy sie nic niy dzieje, nic sie niy psuje. Takich na YouTubie pełno. Takij sztucznyj komercyje to sie mogōm ludzie naôglōndać, ile chcōm. A jŏ po prostu gŏdōm, jak je. Bez ściymniania i pierniczynia głupot. Dobra. Teraz właśnie ida zmiynić na szybszy posuw. W nowoczesnych rozrzutnikach to styknie przekryńcić gałeczkōm w traktorze i już to leci szybcij. A tu sie trzeba przejść. Przynajmniej człowiek sie ruszy. <clears throat> Kōńcōweczka. No, coś mi sie tu troszka gnōj na napinaczu nawijo, ale to tam. O, nawet światła stopu świecōm, bo ôstatnio żech se kupiōł nowy czujnik. I zadziałały. <laughs> No i teraz już idzie rozwalić ta resztōwka na wiynkszej powierzchni, bo tu już było kidane, jak widać zresztōm. A co do nastympnych planōw do tego kawałka pola, to wiadōmo, bydzie ôrane. A reszty to sie dowiecie w kolejnych ôdcinkach. Co jŏ byda na tym kawałku robić? No, zanim dojada do kōńca pola, to sie to fajnie wyczyści tam. No i tu mŏcie ta pszynica. Przejada sie jeszcze pod tamta pszynica. Oczywiście to, niestety to niy ma całe moje, aż pod ta kukurydza tam. Niy wiym, co bydziecie widzieć, bo słōńce napiernicza do telefōnu. Moje je tak do połowy, o. No, może niy do połowy, bo tam chyba je 5 hektarōw, a mojego tu jeszcze sōm 3 hektary. 5 abo 6 tam je, niy wiym. Musiołbych sie sōmsiada spytać. A niyważne. <clears throat> Fakt je taki, że niy wyglōndŏ to źle, mimo małej dawki nawozōw. A tu je stanowisko po kukurydzy. Bōł obornik pod kukurydzã, to solidnej ilości. A przed siewym było wapno granulowane, rozsiote. Tak, rozrzutnik czysty. Wystarczająco. Tu rzepak ôd spółdzielni. Też tu ôstatnio jeździli, to chyba sklejali, żeby sie łuszczyny niy rozsypywały. A może i coś wiyncyj, ale tego niy wiym. O. Na tym kawałku pszenica wyglōndŏ smerfastycznie. <laughs> Owies też mōm piyrszy rok sioty ôd kumpla zamiyniōny. Dziynki, Robert. Bo zeszłoroczny sie do siewu za bardzo. Szłoby, no, dać wiynkszõ dawkã, też by go szło posioć, ale tam było dużo takich ziarynek niedojrzałych, bo ôn legnōł, potym ôdbił i takie zielōne było młōcōne. Na tyj przyczepie sie to potym troszka zgrzoło, ale ôdparowało i nic sie tym niy stało. Bo jak na wōz to narzucołech, to cały czas to sprawdzołech, czy sie niy grzeje, i sie niy zagrzoło. A zboże, same ziarno pachniało fajnie, niy było czuć, żeby waliło jakōmś stęchliznōm, grzybym czy czymś takim. Tu kukurydza ôd sōmsiada niedalekigo wywaliła już wiecha do gōry, po naszymu kiczki, a kiczka wylezie i kolba sie pojawia, to wiadōmo, że przestała rosnōńć już wzwyż. Teraz idzie na ziarno. Ale to wszystko i tak pōdzie w pryzma na kiszōnka. Tu u nas w naszej miejscowości większość kukurydzy tak w ten sposób kończy w pryzmie jako karma dla krów, dla byków, chociaż tych drugich w Chrzanowicach już coraz mniej. Krów jeszcze trocha zostało.
Ale to już raczyj w wiynkszości tacy gospodŏrze, co majōm kilkadziesiōnt abo kilkaset hektarōw. A przi ôkazji jeszcze tam majōm, wiadōmo, jałōwki, niykerzy trzimiōm te byczki, hodujōm je na wielkie i sprzedŏwajōm. A tych, co majōm byki jako typowo ôpasowe, to już u nas praktycznie niy zostało. Paru gospodŏrzy. Tych, co majōm świnie, to już praktycznie wszyskich wykōńczyli. Zostali dwaj, co tam majōm po para sztuk. W naszyj miejscowości ôczywiście gŏdōm cały czas, niy? Byki tyż tam paru gospodŏrzy. Troszka wiyncyj, co mŏ te krowy, no i tela, niy? Zresztōm ôbejrzcie se, co sie dzieje w Holandii, to bydziecie widzieć, w kerym kierunku ta nasza Unia i ôd nij polityka rolnŏ sie kieruje. Dobra, no co? Niy ma tu co gŏdać wiyncyj. Gnōj wykidany, jada do dōm. Teroz pora karmiyniŏ bydła. Po karmiyniu jeszcze chyba naładujã jedyn, ale czy bydzie chciało mi sie z nim jechać? To już bydzie gdzieś ô godzinie wpōł do 8, 8, to już raczyj niy. Bardzij 8, pōł 9, o, bo już teroz bydzie koło 6. Zanim nakarmiã, to pōłtora godziny, zanim naładujã, to z pōł godziny. Niy, to już raczyj dzisiej niy pojadã. Nic. Bydã kōńczył. Pamiyntejcie. I zobaczymy sie w nastympnym ôdcinku. Pozdrawiam tych wszyskich marudōw, kere wiedzōm, ô kerych chodzi. Trzimajta sie. Nara.